Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku sobie nagramy test mojego głośnika. Dopiero przyjechał. Był w naprawie, zobaczcie, bo go zamoczyłem. A jest wodoodporny, to coś się ładuje. Tutaj jest port ładowania. Tutaj jest cała siateczka taka bardzo błyszcząca. Tutaj są właśnie LEDy. Możemy sobie włączyć LEDy. Zobaczcie, jak ładnie świeci. Świeci na różne kolory. Świeci na zielony, biały, czerwony i niebieski. Zobaczcie, tutaj dół był, ale jego zerwałem, bo niepotrzebny. Tutaj jest nazwa Hyker, a producentem jest Fantasy. To jest Hyker Fantasy Splash BT. Znaczy nie. Hyker Fantasy BT. I to jest taka nazwa. Tutaj się ładnie świeci na wszystkie kolory. Oczywiście on jest wodoodporny. Jakby ktoś nie wiedział, bo ostatnio go moczyłem. I to jest po prostu zarąbisty głośnik. Jego cena to jest 2,5 tysiąca złotych. W ogóle wszystkie tanie te głośniki. Tutaj bateria spadła. Zobaczcie, tutaj mam piękny samochodzik. Tutaj szklanka. Tutaj jest, dostałem od Mikołaja, tutaj zobaczcie. Zobaczcie mój w ogóle list. Zobaczcie. Tutaj przeczytam wam. Kochany Mikołaju, mam 12 lat. Lubię jeździć na hulajnodze. Mikołaju, proszę cię o hulajnogę wyczynową. Oxelo MF plus J i JBL Go 2. Głośnik. Zobaczcie, tutaj jest głośnik, a tutaj jest hulajnoga z logiem Oxelo. Więc, znaczy to nie jest. To jest Hyker, to jest JBL z logiem Hyker. W ogóle dostałem cały ten głośnik. Wstaję. Zobaczcie, to piękny głośnik. Zobaczcie, jaki on ma w ogóle dźwięk. Włączymy sobie. Dobra, włączymy.
Tryb Bluetooth.
Oczywiście Oczywiście głośnik jest sparowany przez Bluetooth.
Gotowy do sparowania.
Jutro go wezmę do szkoły. Oczywiście musi się najpierw naładować. Musi być 100%. Tutaj jest poziom naładowania baterii. Tutaj taka mini kropeczka. Tutaj jest LEDówka. Tutaj ma, nie wiem, czy tutaj widać, ale tutaj jest podgłośnianie, zmienianie LEDów.
Możemy sobie wyłączyć. Wyłączone LEDy. Tutaj powiem Wam, że to jest standard odbierania połączeń, a tutaj jest ściszanie. Zobaczcie. Reaguje nam piszczeniem, jak za duży głośnik jest. Ale zobaczcie. W ogóle zobaczcie, co tu się kryje. Możemy sobie tą siatkę zdjąć, bo ja go znalazłem. Zobaczcie. O, zobaczcie, tutaj jest 3-watowy głośnik plus membrana bierna. W ogóle ta membrana jest wyjęta z dobrej gumy, że jest odporna na basy mocne. Dobra, założymy sobie tą siateczkę. W ogóle ta siateczka jest bardzo profesjonalna. Dobra, już nie będziemy zdejmować, bo widać, to się odłamał taki kącik. Założymy sobie po prostu i nigdy się nie otworzy. Bo ja jutro ten głośnik biorę do szkoły. Nie chcę, żeby się zepsuł. Więc możemy sobie regulować LEDami, więc zostawcie łapęce w górę, zasubskrybujcie, zostawcie jakiś komentarz. Darek też mnie ogląda, Adrian mnie ogląda, Tomek mnie ogląda. I możemy zostawić łapkę w górę, nie? No to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, komentarz i eluwa.